Cześć, witajcie na kanale Rośliny Egzotyczne i Ciepłolubne. Tak wyglądają dwudziestotrzydniowe siewki miskanta chińskiego. To są nasiona e, produkcji tej. I tak na próbę sobie je wysiałem, sprawdzić, czy coś z tego zupełnie, coś cokolwiek wzejdzie. No wychodzi na to, może nie wszystkie, ale spora część z wysianych nasion wzeszła. Zobaczymy, czy uda się to jakoś podciągnąć do góry i potem jeszcze doprowadzić do normalnych rozmiarów. Będę wrzucał na bieżąco filmy. Dzięki za uwagę. Cześć. O, a tak wyglądają te, które zimowały w gruncie. W tym momencie mają o ze trzy metry. dwa osiemdziesiąt. Jakoś tak. Ale rosną pięknie.